Zadanie piąte. Dla obrazu opisanego tablicą naszkicuj histogram jednowymiarowy, znajdź histogram znormalizowany oraz na jego podstawie oblicz a. Wartość średnią sygnału, b. Odchylenie średnie. Nasza macierz jest dana trzy, jeden, dwa, zero, jeden, jeden, cztery, dwa, dwa, jeden, trzy, trzy, sześć, trzy, jeden, cztery, cztery, pięć, jeden, trzy oraz pięć, trzy, sześć, pięć, cztery. Histogram jest funkcją, której dziedziną jest zbiór wszystkich możliwych wartości próbek sygnału, a przeciwdziedziną jest zbiór liczebności próbek w sygnale, które przyjmują poszczególne wartości. W celu naszkicowania histogramu sporządzamy więc tabelkę, w której zapisujemy liczbę wystąpień danej wartości piksela. Wartość piksela oraz liczba pikseli. W naszej macierzy widzimy, że jest od zera do sześciu, jeżeli chodzi o wartości piksela. Dlatego musimy wypisać każdą z nich. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. zero występuje tylko raz. Jedynka występuje sześć razy. Dwójka występuje trzy razy. Trójka występuje również sześć razy. Czwórka występuje cztery razy. Piątka występuje trzy razy, a szóstka dwa. Nasza macierz jest wielkości pięć na pięć, więc w sumie wychodzi dwadzieścia pięć. Zatem suma liczby pikseli musi również równać się dwadzieścia pięć. Teraz narysujmy na podstawie tabelki wykres histogramu jednowymiarowego.
wartość piksela oraz liczba pikseli. Maksymalna liczba to sześć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wartości przyjmuje od zera do sześciu, zatem musimy zaznaczyć również zero. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero oraz zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jedynka, zero przyjmuje, jeżeli chodzi o liczbę, jeden. Dwójka to sześć. Dwójka to trzy. Trójka to znowu sześć. Czwórka to wartość cztery. Piątka to wartość trzy. A szóstka to wartość dwa. Wiemy, że histogram musi mieć w sumie pole dwadzieścia pięć. Teraz czas, do, by przejść do dalszej części zadania. Histogram znormalizowany otrzymujemy, dzieląc wartości histogramu przez liczbę n próbek sygnału.
X i to jest równe H I przez N, czyli x zero to będzie jeden przez dwadzieścia pięć, x jeden to będzie sześć przez dwadzieścia pięć, x dwa to będzie trzy przez dwadzieścia pięć, x trzy to będzie cztery, x trzy to będzie sześć przez dwadzieścia pięć, x cztery to będzie cztery przez dwadzieścia pięć, x pięć to będzie trzy przez dwadzieścia pięć, a x sześć to będzie dwa przez dwadzieścia pięć. Teraz czas na podpunkt A, czyli obliczanie wartości średniej. Obliczymy ją od-, korzystając z danego wzoru, wykorzystując obliczone poprzednio wartości x i. Nasz wzór to suma od i równego zero do dwustu pięćdziesięciu pięciu z i razy x i. Zatem w naszym przypadku będzie to równe zero razy jedna dwudziesta piąta plus jeden razy sześć dwudziestych piątych plus dwa razy trzy dwudzieste piąte plus cztery razy cztery dwudzieste piąte plus pięć razy trzy dwudzieste piąte i plus sześć razy dwie dwudzieste piąte. Czyli to będzie równe siedemdziesiąt trzy dwudziestym piątym, czyli mniej więcej dwa przecinek dziewięćdziesiąt dwa. Podpunkt B. Odchylenie średnie otrzymujemy, podstawiając do wzoru uprzednio obliczone wartości histogramu znormalizowanego oraz wartość średnią.
Pierwiastek z suma od i równego zero do dwieście pięćdziesiąt pięć z i minus mi kwadrat razy xi. Obliczamy najpierw więc sumę pod pierwiastkiem. Suma od i równego zero do dwieście pięćdziesiąt pięć z i minus do kwadratu xi to będzie zero minus dwa przecinek dziewięćdziesiąt dwa całość do kwadratu razy jeden przez dwadzieścia pięć plus plus jeden minus dwa przecinek dziewięćdziesiąt dwa do kwadratu razy sześć przez dwadzieścia pięć plus dwa minus dwa przecinek dziewięćdziesiąt dwa do kwadratu razy trzy dwudzieste piąte plus trzy minus dwa przecinek dziewięćdziesiąt dwa do kwadratu razy sześć dwudziestych piątych plus cztery minus dwa przecinek dziewięćdziesiąt dwa do kwadratu razy cztery przez dwadzieścia pięć plus pięć minus dwa przecinek dziewięćdziesiąt dwa do kwadratu razy trzy przez dwadzieścia pięć i plus sześć minus dwa przecinek dziewięćdziesiąt dwa do kwadratu razy dwie dwudzieste piąte. Czyli to będzie się równać dwa przecinek siedem dziewięć pięć. I wstawiając do ostatecznego wzoru otrzymujemy pierwiastek z dwa przecinek siedem dziewięć pięć, czyli to się równa jeden przecinek sześć siedem dwa. Dwójka to trzy.